Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Settlers. Kontynuujemy naszą misję tutaj na obszarze Czalia. Ostatnio udało nam się pozyskać krówki, które tam podróżują cały czas. Ale dzięki temu będzie można produkować mleko. Mamy dużo tego, jeleniów, także to jest masakra akurat. O jelenie się nie boję. Możemy sobie nawet jeszcze stworzyć tutaj
Nasz magazyn jest pełen.
jedną tą, jedną rzeźnię. Warsztat tkacki można by zrobić. O. Tak tu. Myślę, że mydlarnię jeszcze jedną można zrobić spokojnie. A my w międzyczasie sobie ulepszmy magazyn. Bo czemuż by nie, będzie jeszcze więcej miejsca. A my teraz robimy bibę. Awansujemy naszego dzielnego Markusa na barona.
Mój panie, jestem wdzięczny, że nadałeś mi tę godność.
Dziękujemy za dostarczenie nam mioteł. Teraz nasz klasztor będzie czysty i pozwoli zachować zdrowie. Proszę, jako nagrodę przyjmij ten wóz sera dla swoich osadników.
O, czyli wysłali nam ser.
Hodowca bydła nie ma już bydła.
Fajnie. Cieszę się, miło mi. Bardzo mi miło. Te krowy, o, one tu już idą. Także niedługo będziemy już tutaj produkować sobie ser. Będzie fajnie. Im większa różnorodność jedzenia, tym lepiej. A my teraz tworzymy koszary łuczników i warsztat. Warsztat łucznika, warsztat miecznika, wszystko jest. Jest super. To ulepszmy. To ulepszmy, to ulepszmy. Nie ma ludzi. No to ulepszamy katedrę w takim razie.
Dobra, łucznicy się przydadzą, żebyśmy ich na murach tutaj wystawiali, więc tak z...
W kamieniołomie wyczerpały się zasoby kamienia.
O, koniec kamienia. Więc tak ze 4... Te. Tak ze 4... No. Bataliony łuczników by się przydało zrobić. Brakuje jednej krowy. Czyżby jedna krowa zginęła po drodze? Niedobrze. Ale dobra, już się produkuje wszystko. Także jest gitesik. Dobra, czyli już nie da się w tej misji bardziej rozwinąć ilość ludzi. Ale myślę, że to już nie będzie potrzebne chyba. Chyba nam już wystarczy to, co mamy. W przyszłości jeszcze będzie można robić warsztat oblężniczy.
Kamieniarz nie może znaleźć kamienia.
Że będzie można robić te maszynki oblężnicze. Ale to chyba dopiero w późniejszych misjach, a póki co skupimy się na łucznikach i na miecznikach. Dobra, zróbmy sobie tak te 3 bataliony na razie.
Potrzebuję mniej złota, by rekrutować bataliony. Żołnierze chętnie walczą w mojej armii.
Żebyśmy mieli jakąś ochronę w razie czego.
Przybył wóz wiozący dary z dalekich krajów.
O, przyszedł wóz, super.
Jesteśmy w drodze!
Dobra, mogę spokojnie jeszcze jedną piekarnię zrobić chyba, z tego co widzę. O. Nie tak, za krótko troszkę. O, w ten sposób, spoko. A więc tak, co możemy zrobić jeszcze? Możemy zrobić tak, na pewno tak. Serownię. Jeszcze jedne kiełbasy.
Piekarnię. Tu jest coś, co ja robię. <laughs> Tu. Piekarnię. Co się stało? Nie tu. Ale to dziwnie zjechało. O. I ciuszki jeszcze potrzebujemy, a więc zróbmy sobie jeszcze jedną tą garbarnię. O. I można spokojnie jeszcze jeden zakład tkacki tutaj zrobić. Proszę bardzo. Ulepszmy sobie jeszcze warsztat. I koszary. No, powiem wam, że nasze miasto jest dość już takie fest, że tak powiem. Dość fajne. Tutaj krówki pracują, znaczy krówki pracują. Co ja mówię, nie? Ale no. Jelonki, mleko, super. Wszystko super idzie. Ale się drewno skończyło. Patrzcie, poszalałem z tym drewnem i koniec. Dobra, my musimy wyprodukować łuczników i wysłać ich chyba tutaj, nie? Żeby ich mogli mieć. No, tak zrobimy zapewne. Festyn róbmy? Nie, na razie może nie. Warsztat tkacki. Serownia. Garbarnia. No, trochę polepszaliśmy, ale już mamy 0. Łuczników dalej nie możemy robić. Połączmy sobie tutaj może te ścieżki. O. Fajnie rozplanowane miasto. Podoba mi się. Tu jeszcze będzie miejsce na no dwa na pewno budynki. I tu na jeszcze trzeci jakiś. Mamy jedno drewno, super. <laughs> Jedzenia mamy dużo, więc teraz możemy spokojnie zająć się tworzeniem na przykład więcej garbarni i środków czystości.
Bardzo dobrze. Twoi łucznicy są gotowi.
Dobra.
Tak, mój panie.
Wyślij swoich łuczników do koszar, by wyszkolić lokalne siły.
Wysłamy ich do was. Tak, już to robimy. Także będzie misja załatwiona. Ładnie prosperuje wszystko. Mi się tu podoba. Mi się to podoba na bardzo, naprawdę. Fajnie, że można było kupić te krówki, te owieczki. Tutaj mamy takie typowo tereny rolne. O. Żołnierzy będziemy robić, ale ja chcę jeszcze łuczników więcej stworzyć. Zamiast tych piechurów. No nie, idą przez ich teren. Markus, chodź tutaj się przejść.
Wedle życzenia.
O, tu.
Na twój rozkaz.
Bo tu cię jeszcze nie było. Zobaczymy, co tam będzie. A łuczników jak tam wyślemy do nich chyba, to już nie będą nasi, no nie?
Twoi łucznicy już przybyli i natychmiast rozpoczną szkolenie naszych ludzi. Twoi łucznicy powrócą, gdy tylko zakończy się szkolenie.
A nie, jednak wrócą.
Czy możesz dostarczyć nam miecze? Bylibyśmy skłonni sprzedać ci żelazo po rozsądnej cenie, jeśli nam pomożesz.
Ha, za mało dóbr mamy. Patrzcie, co tu jest.
Nasze lokalne jednostki zostały wyszkolone i można je zatrudnić.
Dobra, wracają.
Tak, mój panie.
To git. Niech tu wrócą.
Jak rozkażesz.
Rzecz jasna.
Teraz tak, my mamy... Nie, tu. No brakuje trochę nam tych dóbr. Ale to nic. Teraz tak, Markus, no właśnie, a co oni tu mają? Oni tu mają posterunek, oni tu mają tak samo hodowlę owiec, krów. Chata pszczelarza, właśnie te ule tutaj są. Jakieś zioła, zielarz, do leków, do apteki chyba, nie? Upalnie. No to tu nie przejdziemy, no nie ma bata. Są tu mury.
No nie wejdziemy, no. Więc tego, co jest tu...
Kiedy są dostatecznie blisko, mogę dostarczyć moim żołnierzom nowe pochodnie. Zostałem zaatakowany! Tak!
O nie, biją mnie.
Na twój rozkaz! Natychmiast! Tak, mój panie! Jak rozkażesz! Jak rozkażesz!
Dobra, wracają. <laughs> Nie wiem, co ja zrobiłem.
Tak, mój panie!
<laughs> O Boziu. Dobra, mamy 8 tych dóbr, więc prawie, prawie, prawie ten. Znaczy 8 tych mieczy. O!
Wóz został wysłany.
Dobra, wysyłamy. A my teraz tak.
Zająć pozycję na murze!
Pamiętam, że można było ustawiać łuczników na murach.
Zająć pozycję na murze!
To jest super.
Dalej, naprzód!
Ci już stoją. Super. Ci też, więc mamy obronę. Jakby co. Mamy obronę załatwioną, więc jest super. Tu jest wszystko już ulepszone. Teraz tu musimy ulepszyć. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy kolejną mydlarnię.
Rolnik nie ma pola uprawnego.
Zróbmy kolejny ten. Warsztat tkacki i garbarnia tu się jeszcze jakoś zmieści, czy już się nie zmieści? Nie, już się nie zmieści. Ale tu się zmieści. O! Będzie git. Uwaga! Zima się skończyła, mamy już znowu ładne pogody. Tak, składne zdania tylko ze mną. Jeszcze jednych łuczników bym zrobił i ustawiłbym ich tu. O. Dokładnie tak.
Natychmiast.
Nie, już wyższej godności nie mogę. Nie mogę mieć.
No i ładne miasto, podoba mi się. Aha, tu już wysłaliśmy, to jedzie, dobra. No i póki co widzę, że wszystkie misje takie wykonaliśmy, więc musimy teraz czekać, jakie inne misje dostaniemy. No nie. Ludzi mamy 126. To jeszcze troszkę dalibyśmy radę pobudować budynków. Dobra, sera mamy.
Dzięki mieczom, które nam dostarczyłeś, będziemy mogli bronić naszej wioski. Jako nagrodę możemy ci dać trochę żelaza zupełnie za darmo. Jeśli potrzebujesz więcej, sprzedamy ci je za rozsądną cenę.
Spoko.
Osadnicy Mondstein. Nadszedł czas podatków. Czas zapłacić za moją bezinteresowną pomoc. Osadnicy Mondstein. Nadszedł czas podatków. Czas zapłacić za moją bezinteresowną pomoc.
Mhm.
Musimy pomóc wiosce Mondstein odeprzeć armię zbójów barona.
No właśnie.
Musimy pomóc wiosce Mondstein odeprzeć armię zbójów barona. Tak!
Chciałabym pomóc osadnikom, ale ci najemnicy są kosztowni. Jeśli jednak masz złoto, będą walczyć, jakby bronili własnych rodzin.
Dobra. Masz to złoto.
Wóz został wysłany.
Weźmiemy sobie najemników od naszej Kestral.
Rolnik nie ma pola uprawnego.
Czyli jednak oni są dobrzy chyba, nie?
Na twój rozkaz.
Dobra, mamy tutaj parę tych batalionów.
Tak, mój panie.
Wedle życzenia!
I będziemy teraz bronić Mondstein. To ci bandyci znowu już nie tacy źli ci bandyci akurat w tej misji. Tutaj są dobrzy bandyci chyba. O ile się nie mylę. Sporo żelaza nam jedzie. Dobra, możemy więcej ubrań zrobić jeszcze na pewno. O tak.
Ach, więc masz złoto. To przekona moich ludzi, aby pomogli wieśniakom. Odeprzemy następny atak.
Dobra. Dobrze wiedzieć. No tu jak coś pilnujemy, także nie ma źle.
Rzecz jasna. Dalej naprzód!
Tych dajemy na mur. Co to jest?
Przybył wóz wiozący dary z dalekich krajów.
Aha, czyli chyba za taki czas będzie atak na tą wioskę. Dobra, za 3,5 minuty będzie atak, no to... No już bardziej się nie przygotujemy, no. Łuczników mamy na murach, więc łuczników sobie zostawimy. Będą pilnować naszego miasta, gdyby coś się działo. Ci tu są tak <laughs> ściśnięci, bo miejsca nie ma. Fajne, fajne. Dobra. A my możemy oczywiście tak, więcej ubrań zrobić. O. Możemy zrobić więcej środków czystości. I jeszcze miotlarza możemy zrobić, bo dlaczegoż by nie? O. No i ładne miasto, ładnie prosperuje, podoba mi się. Zamurowaliśmy się, że tak się wyrażę, <laughs> murami. Także sympatycznie, nie brakuje żywności, niczego nie brakuje, panie. Kiełbas mamy najwięcej, ryb mamy najmniej, potem chlebuś, potem serek. Chyba możemy spokojnie jeszcze jedną serownię zrobić, no nie? Tak mi się wydaje. O tu. No i fajnie, trzeba się pozbywać tych pierdółek, żeby nam produkowali potem te dobra i tak dalej. No, jeleniów mamy od groma. Ale to dobrze. Ale to dobrze. I co ci bandyci to, a czy ci najemnicy do nas tam przyszli? Nie, nie przyszli, dalej tu stoją. Dalej tu stoją. Dobra. A te zgliszcza wyglądają, nie? Ta wioska była sporą wioską, dość dużą, ale no niestety się zniszczyła. Właśnie, terytorium należy do innej frakcji, a zatem nie możemy go zdobyć. No to jest w sumie logiczne chyba, no nie? Co tam się dzieje? Aha, chyba ci... Wilk czy niedźwiedź? Tutaj niedźwiedź łaził, nie? Pamiętacie? Kiedyś tam. Kiedyś tam łaził jakiś niedźwiedź.
Dobra, my ulepszamy tutaj wszystko, co się da. I miotlarza jeszcze. Drewna też mamy sporo, także nie ma się co bać. O, wóz z tym, z żelazem. No tak, bo oni nam wysłali ten wóz. Ej, dobra, zróbmy sobie... Moment. Aha, muszę usunąć wozy z rynku, żeby móc ten... Żeby móc tutaj robić te biby. No to niedobrze. 7, to jeszcze dwa budynki zbuduję jakieś. Nie ma drewna. O, już jest. Czas minął. Uwaga. Jakiś atak powinien być zaraz chyba, nie?
Wedle życzenia. Do ataku!
Wedle życzenia.
Jesteśmy w drodze.
O, idą tu.
Rzecz jasna. Natychmiast. Rzecz jasna. Wedle życzenia.
Dobra, bijemy.
Na front! Nie poddawać się!
Dobra, bijemy tych łuczników. Tutaj giną.
Nie poddawać się!
Tym razem powstrzymaliśmy tyranię barona. Tym razem nie udało mu się splądrować naszej biednej wioski.
Dobra, udało się.
Chcemy zbudować wokół naszej wioski palisadę, aby bronić się przed najazdami bandytów z Randalfingen, ale potrzebujemy dużo drewna. Jeśli nam pomożesz, szybko zbudujemy palisadę.
Osadnicy Mondstein. Nadszedł czas podatków. Czas zapłacić za moją bezinteresowną pomoc.
Tak.
Osadnicy Mondstein. Nadszedł czas podatków. Czas zapłacić za moją bezinteresowną pomoc.
Gościu, powtarzasz się. Oj.
Chciałabym pomóc osadnikom, ale ci najemnicy są kosztowni. Jeśli jednak masz złoto, będą walczyć, jakby bronili własnych rodzin.
Aha.
Dobra, tym wysłamy złoto.
Został wysłany.
Tym wysłamy złoto. A tu wyślemy drewno. Tak tylko uzbieramy. <laughs> Bo teraz mamy trochę mało tego drewna. Ale dobra. Ale dobra, dobra. Nie jest źle. Mamy dużo żywności, dużo ubrań, środków czystości. Także jest w porządku, mi się wydaje, jest dobrze, jest fajnie. Tu mamy tych krówki, tu mamy owieczki. Dobra, myślę, że w tym momencie możemy sobie zakończyć odcinek. W kolejnym wyślemy to drewno tamtej wiosce na budowę palisady i zobaczymy, jakie kolejne misje w tej misji <laughs> będziemy mieli do wykonywania. A póki co, wielkie dzięki Wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.